W sumie to nie wiem do czego to, ale laska, która używała tego na Instagramie, miała przepiękną cerę, więc to już mi wystarczy. Robiłaś to już tyle razy. Umiesz to zrobić. Umiesz zrobić kreskę.
Five minutes later.
Noż kurczę, nierówne one jakieś. Dobra, jeszcze troszeczkę. No teraz ta jest ewidentnie za gruba. You try me and go to rehab, da, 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 da. <sighs> No może patyczek to uratuje. <sighs> Ja pitole. Dobra, kreseczki, my koleżankami nie będziemy, robimy zwykły, naturalny makijaż. No hej, włącz kamerkę, chcę ci coś pokazać. Dobra, już, już. No. Jezus Maria.
Boże, co ty masz na twarzy?
Mamo, co twój podkład robi w mojej toaletce?
Jakim cudem ty tego nie zauważyłaś?
Najwidoczniej światło, przy którym się maluje, wcale nie jest takie naturalne.
No dobra, ale wyrób się lepiej, bo za dwie godziny się widzimy.
Jezus, no wiem! Nie, Emilka, nie zrobisz tego, masz mało czasu. A może jednak... Nie, nie. A dobra. Przecież to nie może być takie trudne. Wszystkie blogerki się tak malują. Oj, Ewa, u ciebie to jakoś lepiej wyglądało. Dobra, ostatnie podejście. Malujesz się tylko tym, co sobie przygotowałaś. Niczym więcej. Dobra, lepiej nie będzie. Teraz jeszcze troszkę szminki dla koloru. Kurwa, kto tam?
Kurier!
Hej, słuchaj, ja się trochę spóźnię.